Uspokój się.
Nie, właśnie nie jestem Sandy Shores. Nie mierz wszystkich swoją miarą.
Paleto. Idź tam kurwa widły zamiast pałki dość dalej.
A wy jak tam? Nadal na was mówią? Jebać was psy? Aj, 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 aj.
Oj, ty czekaj, czekaj!
No, no.
Bo kurwa słoma ci wypadła, czekaj, powsadzę ci z powrotem do buta.
Ty, poczekaj. Odwróć się. Wyjmę ci tego kija z dupy, poczekaj, kurwa. Wait, a on jest chyba już tam na zawsze.
Ty kurwa patrz, w mieście prąd mamy, to się latarka nazywa.
No.
A wy dalej z pochodniami zapierdalacie na paleto?
No, my mamy pistolety od tego.
Chyba kurwa kusze i dzidy.
No jedyną dzidę, jaką widzę, to przed sobą.
Nawet sensu nie miało.
<laughs> No jak to nie? Tempa dzida się mówi przecież.
A pierdolę, najebany jesteś, ta dawaj, najebany jesteś.
Dobra, jedziesz czy nie jedziesz? Ale mój radiowóz jest amen.